Najgorsze są konfrontacje, kiedy to dziecko nie pozwala nam odebrać tego telefonu, mocno protestuje. No ostrzegam, że spełnia w ten sposób kryteria rozpoznania u niego zespołu uzależnienia niezależnie od wieku. Ja uważam, że nie sama technologia i nie mam żadnego wpływu na wyhamowanie jej i takich ambicji, lecz korzystanie z tej technologii jest tu problemem. Korzystanie. Przypomniał mi się taki film francuski, że dzieci zostały wysłane do dziadka gdzieś wysoko w góry, gdzie nie było zasięgu. Dziadek nie miał telefonu komórkowego i trzeba 2 tygodnie było przetrwać, a dziadek nie miał wcale zamiaru zmienić stylu swego życia.
Podcast WSB NLU po godzinach. Ja nazywam się Paweł Augustyn, a dzisiaj moim gościem jest profesor doktor habilitowany Zbigniew Tarkowski, Wyższa Szkoła Biznesu, wcześniej Uniwersytet Medyczny w Lublinie. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry i dziękuję za zaproszenie.
Dzisiaj temat, na pewno temat, który angażuje uwagę, czyli jak nowa technologia, jak smartfony, jak nowe technologie, media społecznościowe wpływają na dzieci, ale nie tylko na dzieci, w ogóle na społeczeństwo.
Tak. Może ja zacznę od przedstawienia takiej fotografii, na której widzimy 3-4-latka siedzącego w wózku ze smoczkiem w ustach, a w dłoni z telefonem komórkowym. Natomiast w tle widzimy ich rodziców, jego rodziców też z telefonem komórkowym. I to jest obraz współczesnych czasów. Dzieci coraz młodsze otrzymują telefony komórkowe, może skupmy się na tym urządzeniu, no które jak wiadomo mają w sobie zawarty internet. I podjąłem badania idące w tym kierunku, kiedy ten proces uzależnienia się rozpoczyna i moim zdaniem już w wieku przedszkolnym. Natomiast badania na ogół skupiają się na wieku młodzieńczym lub też wieku dorosłym. I teraz może pierwsza oczywista sprawa. To nie dziecko sobie kupuje telefon, tylko otrzymuje ten telefon. A więc dlaczego jako najważniejszy prezent uważamy zakupienie dziecko telefonu? I teraz pana spytam jako młodego człowieka, bo ja już prawdopodobnie ojcem nie będę. Dlaczego rodzice kupują dziecku telefon komórkowy przedszkolakowi?
Przyznam to, czego nikt nie chce przyznać. Dlatego, żeby go zająć, żeby mieć wolny czas, żeby nie musieć się w tym momencie zajmować tym dzieckiem, żeby móc mieć wolną uwagę na swoje sprawy.
A więc kupują ze względu na swoje korzyści, które zwalniają ich z wychowania, tak? Z wychowania. No drugi taki przykład idący w tym kierunku. W tejże komórce są różne ciekawe aplikacje, między innymi taka nakarm pieska.
A zatem dziecku sygnalizuje ta aplikacja, że powinien nakarmić, napoić pieska i dziecko to wykonuje regularnie. Natomiast w tym samym czasie w kącie leży jego pies ani nakarmiony, ani napojony. A zatem dziecko przeniosło swoje uczucia opiekuńcze do internetu, natomiast nie zajmuje się psem. Dlaczego się nie zajmuje, idąc pana rozumowaniem? Bo nikt nie chce go wychować w tym kierunku. Bo wychowanie dziecka polega to na tym, żeby nauczyć go pewnej dyscypliny, a przede wszystkim też rozpoznawanie potrzeb tego psiaka. No ja jako miłośnik zwierząt, a pan sądzę również, jestem jednak za tym, żeby karmiono rzeczywiste zwierzęta, a nie zwierzęta internetowe.
Mhm. No dobrze, panie profesorze, dlaczego tak się dzieje wobec tego? Dlaczego dziecko, które ma smartfon w dłoni z aplikacją do opieki pieska, chętniej będzie się opiekowało cyfrowym pieskiem, a nie tym, które ma obok nogi?
Pan, który się zna na tym zdecydowanie lepiej niż ja, wie o tym, że w tej aplikacji zawarte są nagrody skłaniające dziecko do ponowienia tej czynności.
Mhm.
Natomiast nawet jeżeli ten dzieciak wykona odpowiednie czynności związane z karmieniem i napojeniem, może tego nikt po prostu nie zauważyć.
Mhm.
A zatem rodzice przenoszą wychowanie do internetu. Ten internet, ten telefon komórkowy staje się środkiem wychowawczym. Najlepiej chyba mówić za pomocą przykładów. Pewnie widział pan sytuację, że na przykład w miejscu publicznym dzieciak zaczyna krzyczeć, zaczyna się zachowywać tak, że zwraca na siebie uwagę.
No tak, oczywiście. Leży na ziemi i krzyczy.
Co robi matka? Nie zajmuje się tym zachowaniem, tylko wyciąga internet, włącza bajkę, daje mu bajkę. A zatem wyręcza się, ponieważ nie ma żadnych umiejętności idących w tym kierunku, żeby zapanować nad tym zachowaniem, a to akurat działa.
Mhm.
No i szczególnie niepokojące jest wtedy, kiedy ten 3-4-latek śpi z telefonem pod poduszką i nie pozwala sobie odebrać. Na to wskazują moje badania. Wprawdzie one są pilotażowe, wstępne, ale wyniki są niepokojące. Mianowicie, mimo ewidentnych objawów rozpoczętego procesu uzależniania, rodzice są nadal beztroscy. Przede wszystkim panuje takie powszechne przekonanie, że dziecko z tego wyrośnie. Ostrzegam, że nie wyrasta się z uzależnienia, lecz je się wyrasta.
Mhm.
Szczególnie to jest niepokojące wtedy, kiedy sami rodzice są uzależnieni, a chyba nie jest to takie zjawisko rzadkie. A więc spędzamy czas przed komputerem, nie rozszerzając tej naszej interakcji. No jak fatalnie wpływa to na komunikację rodzinną, to chyba nie muszę dodawać przykładów, ale może powiem o tym, że widuję sytuacje takie, które pan na pewno zauważył, że dzieci są karmione, a jednocześnie oglądają bajki w smartfonie.
Tak, to powszechne.
To jest powszechne, ale to jest powszechne w naszym kręgu kulturowym, nazwijmy europejskim. Trochę zwiedzam świat i zauważyłem, że jeżeli jestem na przykład w Maroku, to tylko Europejczycy tak się zachowują, natomiast dzieci marokańskie w dalszym ciągu zadawalają się wzajemną obecnością. Nikomu nie przychodzi do głowy, żeby postawić. Ja też mam tutaj pewną porażkę, do której się przyznam jako dziadek, mianowicie kiedy to odebrałem swojemu dwuletniemu wnukowi smartfon, któremu dała mu matka, oczywiście wchodząc w konflikt z synową, to on to bardzo zapamiętał i potem syn mi doniósł, że przez 2 tygodnie powtarzał zły dziadek, zły dziadek, a miał niespełna 2 lata i tak naprawdę mało mówił.
Zanim. Mhm.
A więc zobaczmy, jak to silnie oddziałuje na emocje.
Mhm.
I teraz to, że wrasta się, tak jak pan mówił, z powodu dających korzyści rodzicom, powoduje, że ci rodzice na przykład, to wynika z moich badań, uważają, że jeszcze nie czas na interwencję, a więc będą prawdopodobnie czekali do gdzieś 10. roku życia, kiedy ten problem tylko i wyłącznie będzie coraz bardziej nabrzmiały.
Będzie rosnął. Zanim przeniesiemy się na inne kontynenty, bo też taki temat mamy, chciałbym jeszcze wrócić do naszych realiów polskich. Czy to trochę nie jest tak, że kiedy patrzymy na współczesnych nastolatków, dzieci jeszcze trochę młodsze, to bardzo się nam to nie podoba, że cały czas siedzą z głową, z nosem, jak to się mówi, w telefonie, tak? Ale jednocześnie jako rodzice nie mamy oporu przed tym, żeby zajmować uwagę dzieci telefonem. Czy to trochę nie jest tak, że nie zdajemy sobie konsekwencji z tego, co robimy? Że podajemy dziecku de facto pierwszy narkotyk?
Tak, chyba sobie do końca z tego nie zdajemy sprawy. Zresztą właśnie Chińczycy uznają to uzależnienie za rodzaj uzależnienia od heroiny, a więc tutaj analogia jest pełna. Natomiast przede wszystkim obawiamy się interweniować.
Mhm.
Co to oznacza? Że jeżeli ja odbieram czterolatkowi, pięcio-, sześciolatkowi telefon, wchodzę w oczywisty konflikt, dziecko bywa agresywne. A zatem załóżmy krzyczy, wrzeszczy, gryzie. I wtedy rodzice się wycofują, czyli przegrywają tą konfrontację. Natomiast jeżeli ja skłaniam do używania, no to niby relacje się między nami poprawiają. Natomiast ma to jeszcze raz mówię fatalne przełożenie na komunikację wewnątrzrodzinną. No ja znam takie sytuacje, pan również, że dziecko przychodzi do domu, co najwyżej bierze jedzenie, zamyka się w swoim pokoju, włącza internet i tam spędza większość czasu.
Mhm.
I co ja obserwuję, że dziecko nie rozmawia z rodzicami, natomiast rozmawia z tymi osobami, z którymi się komunikuje poprzez internet.
Mhm.
A zatem to nie jest tak, że dziecko jest ogólnie małomówne. Widocznie gdzieś tam w internecie ta komunikacja jest bardziej atrakcyjna. Natomiast my dorośli na ogół nie potrafimy narzucić pewnych wzorców wychowawczych. Ja uważam, że to uzależnienie małych dzieci przede wszystkim wynika z kryzysu lub też zmierzchu wychowania. Piszę o tym. Oczywiście te artykuły są mało czytane. Ale dlaczego jest to niebezpieczeństwo? Dlatego, że ten rodzaj uzależnienia po pierwsze nie powoduje bólu fizycznego, a po drugie bezpośrednio nie zagraża zdrowiu.
Nie widać jego efektów na pierwszy rzut oka.
Tak, a zatem nic się nie dzieje, bo gdyby było to uzależnienie od, załóżmy, alkoholu, no to by była interwencja chyba szybsza, bo i objawy są bardziej widoczne.
Mhm.
Dlatego też większość rodziców uważa, że cisza jest tu największą nagrodą.
Dla kogo nagrodą? Dla nich.
Dla nich oczywiście, no i uważają, następnie uważają, że tak powinno być. Natomiast niekupienie na przykład przez dziadka odpowiedniego smartfona dziecku z powodu uczestniczenia w uroczystościach komunijnych jest traktowane niemalże jako przestępstwo.
Mhm.
A zatem też są pewne obyczajowe normy, które narzucają. Ponadto, jak pan wie doskonale ode mnie, dzieci, które nawet którym rodzice nie dają telefonu na przykład, kiedy idzie do szkoły, no są często separowane przez pozostałe dzieci, które stają się niemalże wykluczone.
No właśnie, dotknął tutaj pan pewnej rzeczy bardzo istotnej, bo my możemy tutaj mnożyć przykłady, które są oczywiste, jakie konsekwencje mogą iść za nadmiernym korzystaniem z internetu, z telefonu, z technologii ogólnie, tak? Ale kiedy słyszę to młody rodzic, to sobie pomyślę, okej, panowie, dobrze mówicie, wiem o tym, ale ostatecznie życie wygląda zupełnie inaczej. Wszyscy korzystają z technologii, nie da się tego zatrzymać, to będzie tylko postępowało. Więc co taki młody rodzic powinien? Jak powinien do tego podejść?
Proszę pana, no chodzi o to, że tutaj działanie jest dość proste. Można ograniczyć korzystanie z telefonu komórkowego, czy tak, czy nie.
Można.
Można wprowadzić pewną dyscyplinę. A więc nie jesteśmy za tym, żeby wykluczyć korzystanie, bo to jest niemożliwe, zresztą niepotrzebne, bo są również zalety z tego korzystania, o czym pan wie zdecydowanie. Natomiast my nie wprowadzamy żadnej dyscypliny w korzystaniu.
Mhm.
No niby tam się mówi, że ograniczam do tego, do tego, ale jak wiadomo, dzieci bardzo szybko to potrafią obejść i korzystają jak chcą. Chińczycy jako pierwsi zdiagnozowali ten problem w ten sposób, że uznali, że uzależnienie od internetu, a głównie gier komputerowych, jest największym zagrożeniem dla rozwoju dzieci i młodzieży chińskiej i wprowadzili z jednej strony obowiązkowe leczenie, a z drugiej strony limitowanie dostępu.
Tak.
Im młodsze dziecko, tym mniejszy czas korzystania. Oczywiście oni to kontrolują odgórnie. Również Australijczycy wprowadzili ograniczenie możliwości korzystania przez dzieci z dostępu do mediów społecznościowych. A zatem są już działania w tym kierunku. Natomiast w naszym kraju dopiero jest dyskusja nad tym, czy to jest uzależnienie, czy to jeszcze nie jest uzależnienie, rozważania terminologiczne, programy pilotażowe, ale chyba każdy, kto się rozglądnie wkoło, to widać gołym okiem, jak to oddziaływuje. To może takie pewne ostrzeżenie jednak dajmy. No przede wszystkim jest oczywisty związek pomiędzy uzależnieniem od telefonu, internetu głównie, a otyłością, nadwagą. No bo jeżeli się korzysta, no to wiadomo, że ogranicza jest aktywność.
Okej.
Następnie, jeżeli pan obserwował dzieci, coraz rzadziej one są na podwórku, to one biegają, ale z telefonem w ręku.
Mhm.
A zatem nie rozstają się niemalże. A więc jeżeli ktoś nie potrafi się rozstać z zabawką, chociażbym chciał w to wierzyć, no to świadczy o tym, że jest uzależniony.
Panie profesorze, smartfony, trzymajmy się tego przykładu, są w tym momencie przedłużeniem ręki człowieka, dorosłego. Dzieci to trochę inny temat. Nie da się tego, nie da się nie zauważyć, że tak już zostanie, to zostanie z nami na zawsze. Więc być może to nie technologia jest problemem, tylko brak systemu, brak świadomości.
No, ja uważam, że nie sama technologia i nie mam żadnego wpływu na wyhamowanie jej i takich ambicji, lecz korzystanie z tej technologii jest tu problemem. Korzystanie.
Mhm.
Korzystanie.
Świadome korzystanie.
Świadome oczywiście korzystanie. Bo jeżeli nawet w przedszkolu mówi się do rodziców, żeby nie kontrolowali nadmiernie te dzieci, okazali nauczycielom zaufanie, to część rodziców żąda, żeby co były kamery, które pokazują, co te dzieci robią.
Następnie, jak się rodzicom mówi, dzieci mogą wychodzić bez telefonu, no to rodzice odpowiadają, ale my chcemy ich kontrolować. Więc wtedy ja odpowiadam, że jako dziecko zostałem wysłany na kolonię na 3 tygodnie, bez telefonu, bez dostępu do telefonu, bez nakłaniania mnie i przeżyłem.
Mhm.
A moja matka również. Natomiast jeżeli dziecko jedzie na kolonię, a jeszcze nie wyjechała, już ma wiele telefonów pod tytułem jak tak jest, no to potem ta kadra musi też walczyć z tym, żeby to dziecko zaczęło odpoczywać po prostu. A zatem ten świat wirtualny wyrywa to dziecko z realnego życia. Z realnego życia.
Mhm. To może powinniśmy powiedzieć, przepraszam, schodzę, może powinniśmy powiedzieć, że to nie dzieci są uzależnione, tylko świat, który zbudowali dorośli, uzależnił dzieci.
Uzależnia dzieci. Tak. No jeszcze raz mówię, tutaj dzieci są ofiarą.
Nie zbudowaliśmy im po prostu świata, który byłby bezpieczny.
Tak, tak, ale
Albo inaczej, technologii, która z rozsądkiem podejdzie do okresu dojrzewania.
najgorsze są konfrontacje, kiedy to dziecko nie pozwala nam odebrać tego telefonu, mocno protestuje. No ostrzegam, że spełnia w ten sposób kryteria rozpoznania u niego zespołu uzależnienia niezależnie od wieku. No bo na prośbę rodzica daj telefon, schowam, no dziecko powinno po prostu zareagować jak normalne, posłuszne dziecko. Natomiast jeżeli to jest obiekt walki, no to wtedy jest to bardzo niepokojące.
Panie profesorze, zmierzając do końca, co by pan powiedział młodemu rodzicowi, jakiemukolwiek, po prostu rodzicowi, który zapyta, no dobrze, to co ja mam zrobić z tym moim dzieckiem? Zabrać mu telefon, nie dawać mu go w ogóle, zablokować go do, nie wiem, 16 roku życia? Co mam zrobić, żeby moje dziecko było bezpieczne i żeby jego rozwój był odpowiedni?
No to wszystko zależy od tego, na jakim etapie się znajduje.
Mhm.
A więc jeżeli jest to rozsądne korzystanie z telefonu, no to nie protestujemy. Tylko przede wszystkim musimy ustalać normy czasowe. To jest najważniejsze. Czas korzystania. Dlaczego? Bo jest to kryterium obiektywne, wymierne. A więc jeżeli ustalamy, że dziecko korzysta godzinę, dwie, no to korzysta tylko tyle. I wtedy nie ma obawy o uzależnienie się. Natomiast jeżeli dziecko korzysta w sposób niekontrolowany, no to ta obawa zawsze istnieje. A zatem nie mówię, żeby dzieciom nie kupować telefonów, bo chyba zawsze będą kupowali teraz. Natomiast mówię, żeby od początku wprowadzić jakiś system wychowawczy korzystania. No można chyba się umówić, że w czasie weekendu nie korzystamy, ale rodzice też mają nie korzystać. Bo to nie może być tak, że dziecku zabraniamy, a sami korzystamy.
No właśnie.
No nie, obie strony. Obie strony. Na zakończenie może przypomniał mi się taki film francuski, że dzieci zostały wysłane do dziadka gdzieś wysoko w góry, gdzie nie było zasięgu. Dziadek nie miał telefonu komórkowego i trzeba 2 tygodnie było przetrwać, a dziadek nie miał wcale zamiaru zmienić stylu swego życia. Tylko korzyści, tylko korzyści, tylko korzyści. My też, proszę Państwa, jak chcemy odpocząć, powinniśmy zostawić, wyjechać, albo tam przebywać, gdzie tego zasięgu nie ma. No krótko mówiąc, podstawową formą tutaj jest odpowiedni system wychowawczy, narzucenie sobie pewnej samokontroli.
Świadomość i podejście do technologii jako do czegoś, co potencjalnie może uzależnić, jak alkohol, narkotyki.
Tak, tak. Tak, no wszystko może uzależnić, jeszcze raz mówię, to właśnie, a więc w związku z tym tutaj mechanizmy są bardzo zbliżone, tylko mówię, łatwiejsza jest walka z uzależnieniem w wieku przedszkolnym, kiedy to rodzi się dopiero, to jeszcze nie jest, niż w wieku późniejszym, dlatego zajmuję się tym nowatorskim tematem.
No właśnie, kawa. Moim i Państwa gościem był profesor doktor habilitowany Zbigniew Tarkowski. Bardzo dziękuję za dzisiejszą obecność.
A ja dziękuję za rozmowę.